Lubię tą pracę, lubię zwierzęta, lubię pracować z nimi. To jest Kira, to jest Tina.
Przez wymię potrafi przepłynąć 500 litrów krwi, żeby to wymię wyprodukowało 1 kg mleka. Wypowiedzieliśmy tym komórkom somatycznym jako Polska Federacja wojnę, dlatego że chcemy mieć zdrowe krowy, a mleczarnie nie kochają komórek somatycznych.
Przyjechaliśmy dziś do gospodarstwa państwa Diany i Marka Koczorek w miejscowości Mochów w Opolskiem, by porozmawiać o nadzorze somatycznym stada. Pani Diano, od kiedy to gospodarstwo istnieje, jaką działalność prowadzicie?
My gospodarstwo prowadzimy od 2003 roku. Przejęliśmy go po rodzicach. Zaczęliśmy inwestować w bydło mleczne. Po rodzicach było 12 sztuk. Na dzień dzisiejszy jest 47 sztuk dojnych. Wszystkiego razem ponad 100 sztuk jest. Hektarów jest tylko 18, także jest trochę problem z pozyskaniem paszy, bo mamy mało hektarów, więc od 120 do 150 balotów rocznie musimy dokupić kiszonki.
Dlaczego bydło? Dlaczego taka produkcja?
Lubię tą pracę, lubię zwierzęta, lubię pracować z nimi. One czują, one wiedzą, że na przykład jak my cały czas przy nich jesteśmy, one nas znają i one też się z powrotem odwdzięczają. To może jest śmieszne, ktoś powie, że to jest śmieszne, ale naprawdę każda z osobna sztuka wie i czuje, że jak się do niej podejdzie, czy się ją pogłaska, czy na przykład u nas ma każda krowa ma imię. To jest Gabi, to jest Ela, to jest Zuza, Kama, Mari, Melania, Mela w skrócie do niej wołam. To jest Kira, to jest Tina i to jest Gita. Gita, hej, śpi. <laughs> Lubię krótkie imiona, to jest przede wszystkim i w większości z filmów. Na przykład mamy z Wspaniałego Stulecia, jest Hirem, jest Mihrimah, jest Hatice. Ostatnio oglądałam taki fajny film, trochę gangsterski, więc jest Adele, jest Ciska.
Kiedy poznaliście się z mężem, pani postawiła ultimatum.
Znaczy może nie do końca ultimatum, ale poznaliśmy się w Holandii i mąż nie był z gospodarstwa. I ja zawsze lubiłam pracę ze zwierzętami i lubię to robić, więc jak żeśmy się poznali, to mu powiedziałam, że mam gospodarstwo, pochodzę z gospodarstwa i z niego nie zrezygnuję, więc jeśli mamy być razem, no to albo wchodzi w to ze mną i albo po prostu nie mamy w ogóle sensu gdzieś tam dalej to ciągnąć. No i muszę powiedzieć, że wszedł ze mną w to i fajnie, bardzo fajnie nam się współpracuje, naprawdę jest rzetelnym człowiekiem, nie jest takim, że nawet powiem, jest bardziej oddany w to, bardziej pilnuje tego wszystkiego, aniżeli czasem ja.
Nie żałuje pan.
No nie żałuję, no. Nie żałuję.
Jaki jest podział obowiązków?
Obowiązki, że ona ma papiery, wszystkie dokumenty prowadzi. Ja prowadzę tutaj żywienie plus pole.
Jakim sprzętem dysponujecie?
Sprzęty mamy ciągnika New Hollanda, 97 koni mechanicznych. Mamy park maszynowy praktycznie cały nowy. Mamy kosiarkę rotacyjną, zgrabiarkę, owijarkę. Wóz paszowy mamy do zadawania paszy, ładowarkę mamy, przyczepy mamy nowe praktycznie. To jest cały ten nasz dobytek, cośmy się dorobili tutaj, nie?
Czy opłaca się ta produkcja?
Ciężko powiedzieć. Na dzień dzisiejszy nie bardzo. To jest, patrząc na ceny paliwa, patrząc na ceny mleka, patrząc nawet na cenę w tym roku folii do owijania, to naprawdę nie wiem, czy jakby to się naprawdę policzyło, czy wychodzimy na zero. O tym też nikt nie powie. My nie mamy wakacji, my nie mamy świąt. My na przykład jak mąż mieszka 70 kilometrów, żeby jechać na święta do niego, do mamy, no to jest, wszyscy na przykład jego rodzeństwo jeszcze siedzi, ją kolację, a my trzecia godzina, pakujemy i jedziemy do domu, bo czekają nasze dziewczyny na nas.
Pani Diano, jak doszło do nawiązania współpracy z Polską Federacją Hodowców Bydła i Producentów Mleka?
Na początku mleko dawaliśmy do mleczarni w OSM w Prudniku i OSM w Prudniku współpracowało z federacją i tłumaczyli różne rzeczy i zapraszali, że będzie na przykład, co mnie na przykład skłoniło, że zrobią pierwszy próbny udój i pokażą co i jak, że to nie jest, że musimy w coś wchodzić. No i tak się zaczęło. Przyjechali, zrobili pierwszy próbny udój. Na raportach RW pokazało nam, co jest dobre, co jest złe, co musimy poprawić. No i tak żeśmy zaczęli po prostu z nimi współpracować.
Jest z nami pan Waldemar Krzymowski z Polskiej Federacji Hodowców Bydła i Producentów Mleka, który opowie nam o tym, na czym polega nadzór somatyczny stada.
Skoro mówimy o komórkach somatycznych, trzeba to zdefiniować, co to jest. Komórki somatyczne są to przede wszystkim komórki krwi, złuszczony nabłonek wydzielniczy i nabłonek dróg wyprowadzających mleko z wymienia i one trafiają nam do mleka. Są indykatorem zdrowia tego wymienia i danej sztuki. Dlaczego z nimi tak walczymy? Dlatego, że chcemy mieć zdrowe krowy, to jest jedna rzecz, a druga rzecz, przemysł przetwórczy, mleczarnie nie kochają komórek somatycznych. Komórki somatyczne zmieniają smak mleka. Ono może być wręcz nawet gorzkie przy bardzo wysokich poziomach. Pewne kultury bakteryjne, które są wykorzystywane w serowarstwie, nie za bardzo chcą rozwijać się w towarzystwie komórek somatycznych, bo to są komórki obronnościowe, to są limfocyty, leukocyty, makrofagi, granulocyty. Sery podpuszczkowe trudniej się robią. Mleka UHT przy wysokim poziomie komórek somatycznych też nie można wyprodukować, bo po prostu kapilary się przy produkcji zapychają i stąd mleczarstwo nie lubi wysokich poziomów komórek somatycznych. W związku z tym, że w Polsce mamy duży kłopot z komórkami somatycznymi, wiele hodowli ma ten problem, Wypowiedzieliśmy tym komórkom somatycznym jako Polska Federacja wojnę. I mamy grupę doradców, która jeździ po oborach na zaproszenie hodowców i świadczymy usługę, którą nazywamy audyt somatyczny. Próbujemy znaleźć przyczynę, dlaczego są tak wysokie komórki somatyczne. Próbujemy wspólnie z hodowcami znaleźć środki zaradcze i je wdrożyć.
Mąż się trochę bał się, że jak będzie na przykład wysokie komórki somatyczne, że będziemy musieli gdzieś tam to stado posprzedawać krowy i to, a federacja akurat nie każe sprzedawać, federacja pokazuje, co masz poprawić. I dzięki tym właśnie to, że żeśmy weszli, dzięki temu żeśmy powoli, powoli poprawiali właśnie i somatykę, i stan zdrowia krów.
Na czym polega nadzór somatyczny stada?
Nadzór somatyczny stada prowadzimy w dwóch formach. Pierwsza forma to jest jednorazowy audyt somatyczny. Jeśli hodowca ma kłopoty z komórkami somatycznymi, zwraca się do nas, przyjeżdżamy do obory w czasie udoju, to jest konieczne. I obserwujemy, jaką prowadzi rutynę doju, kontrolujemy jego aparaturę i wszystkie nawyki z tym związane. I na samym końcu mamy taką checklistę punktów do sprawdzenia, żebyśmy niczego nie pominęli. I na samym końcu próbujemy wyciągnąć z tego materiału wnioski i omówić to z hodowcą i na tym się rozstajemy i jeśli hodowca dostosuje się do naszych wskazówek, to jest dobrze, jeśli nie, no to są jego zwierzęta. Natomiast druga forma, nad którą się bardziej skupiamy, to jest audyt somatyczny prowadzony w ramach abonamentu, powiedzmy. Nazywamy to Somatyka Plus. Musimy hodowcę odwiedzić czterokrotnie w roku, więc przez długi czas śledzimy jego postępy, korygujemy jego korekcję doju, sprawdzamy, co zrobił po naszej ostatniej wizycie, co poprawił, co ma jeszcze ulepszyć. Poziom komórek somatycznych u poszczególnej krowy świadczy o jej stanie zdrowia, a szczególnie o zdrowiu gruczołu wymienia. Natomiast taki ogólny z całej obory poziom komórek somatycznych świadczy o zdrowotności tego stada. W tej oborze nie jest źle, albo nawet jest dobrze, bym powiedział. Z jednej strony produkcja mleka i hodowla bydła to najtrudniejszy dział współczesnego rolnictwa. A z drugiej strony to jest bardzo proste, bo to są tylko trzy elementy. Dobra genetyka to 45% sukcesu hodowcy. Dobre żywienie to następne 45% sukcesu hodowcy. No i zostało nam 10%. No to są oni, pani Diana i pan Marek. Nie? I te trzy elementy oni świetnie w całość układają i te puzzle starają się dopasować i ten ładny obrazek z tych puzli im dzisiaj wychodzi po kilku latach. Jestem zachwycony tymi ludźmi, tym stadem i tą hodowlą. Postęp jest niebywały. Oni bardzo umiejętnie korzystają z wyników oceny użytkowości.
To jest fantastyczny sposób. Oni śledzą te raporty. Te raporty zootechnik im objaśniał najpierw, na czym to polega. Dziś potrafią już sami rozszyfrować te kolumny cyfr i wiedzą, co które parametry oznaczają, jak należy się zachować. Korzystają z doradztwa żywieniowego i rozpoczęli od wydajności gdzieś 5,5 tysiąca. Dzisiaj są tuż przed 10 tysięcy. Przy dzisiejszych wydajnościach to wymię jest naprawdę ciężko zapracowane. Przez wymię potrafi przepłynąć 500 litrów krwi, żeby to wymię wyprodukowało 1 kilogram mleka. Więc to jest potworna praca. Krowę można porównać do lekkoatlety, lekkoatletki lepiej, która codziennie przebiega maraton, czyli 42 kilometry z hakiem i do tego przez większość czasu jest w ciąży jeszcze, więc to jest przeolbrzymia praca i tym zwierzętom trzeba dać wszystko, co można najlepsze. Również ta rutyna doju powinna być prawidłowa i jak najlepsza.
Co jest ważne w dbaniu o tę odpowiednią somatykę?
Przede wszystkim stan aparatury udojowej, usunięcie pewnych usterek aparatury udojowej, wymiana gum strzykowych choćby, taka częsta rutynowa, co najmniej co 6 miesięcy przy gumach czarnych, co 8 przy tych silikonowych nieco lepszych. Kontrolujemy podciśnienie. Ono teoretycznie hodowcy wiedzą, ale na audycie okazuje się, że wakuometr jest tak brudny, że w ogóle nieczytelny, więc pytam tego hodowcy, jak on kontroluje to podciśnienie, a ono jest tam na przykład zbyt duże i to jest najgorszy scenariusz. Kontrolujemy pracę pulsatorów, pojemność kolektorów, które odprowadzają mleko i tak dalej, i tak dalej. Kontrolujemy pracę schładzalnika. Ten schładzalnik musi schłodzić mleko w odpowiednim czasie do temperatury powiedzmy 4 czy 6 stopni, bo mleczarnia inaczej mleka nie odbierze. W następnej kolejności skupiamy się na samej rutynie doju, czyli na czynności, którą hodowca powtarza 2 bądź nawet 3 razy dziennie, bo przez nieprawidłowy dój można zniszczyć wieloletnią pracę hodowlaną. Zwracamy uwagę na prawidłowe przygotowanie wymienia do doju. Często jeszcze pokutuje jedno wiadro i jedna szmata do mycia 40-krowiego stada, wymion. Wymiona nienawidzą wody, nie lubią wody, to jest większe przestępstwo chyba niż pustodój, z którym też mamy bardzo często do czynienia. Hodowcy nie zdają sobie sprawy z tego, że mamy 3 rodzaje pustodoju. Ten pierwszy, kiedy zakładają kubki udojowe, a krowa jeszcze mleka nie puściła i to wymię już jest maltretowane przez aparaturę udojową. Drugi, taki wewnątrzudojowy, spowodowany nieprawidłową pracą pulsatora. W czasie doju, w czasie nieprawidłowego taktowania pulsatora może dochodzić do takich mikrosekundowych pustodojów, co też Po pewnym czasie da wzrost komórek somatycznych, co stanowi bramę wejścia dla bakterii i rozwija nam się kliniczne mastitis. No i ten końcowy, kiedy aparat wisi, krowa jest wydojona, a kubki strzykowe dalej te strzyki maltretują.
Nie jedno wiadro, nie jedna szmatka, nie woda, tylko...
Przede wszystkim piana. Predipping, przygotowanie wymienia bez wody za pomocą piany. Tych pian jest na rynku no, cały wachlarz. W mojej ocenie najlepsze piany są oparte o kwas mlekowy i aktywny tlen. Ta piana musi około minuty, półtorej minuty na tym strzyku działać i potem nie używamy żadnych szmat, tylko jednorazowym papierowym ręcznikiem ze specjalnej celulozy zdejmujemy tą pianę i zakładamy aparat udojowy, a wcześniej jeszcze trzeba krowę przedzdoić. Trzeba spuścić z niej 3-4 strugi mleka z każdej ćwiartki, najlepiej do przedzdajacza, ocenić to, pozbyć się tego korka z dippingu z poprzedniego udoju i dopiero założyć aparaty. Po zakończonym doju, w momencie kiedy mleko już nie przepływa, odłączamy podciśnienie w aparacie udojowym, zdejmujemy aparat i natychmiast musimy wykonać dipping. Taką kąpiel strzyku w środku dezynfekcyjnym, takim kosmetycznym. Ten środek ma zabezpieczyć sam strzyk z zewnątrz i wytworzyć koreczek dippingowy w kanale strzykowym, oddzielając zatokę strzykową i całe wnętrze wymienia przed bakteriami środowiskowymi.
Stadem opiekuje się doradca żywieniowy, pan Marcin Morawiec. W czym pan doradza gospodarzom?
Generalnie nasza współpraca opiera się na tym, by stado miało zbilansowaną dawkę stosunkowo na bieżąco. To znaczy, gdy zmieniają się pasze objętościowe typu kiszonki z kukurydzy, kiszonki z traw czy lucerny, robimy badania w naszym laboratorium, po czym po analizie tych wyników spotykamy się, przeprowadzamy korektę dawki w oparciu także o wyniki wartości użytkowej. Zastanawiamy się, co można by było jeszcze poprawić, albo co się po prostu gdzieś tam nam zaczyna rozjeżdżać, żeby nie doprowadzić do takiego stanu, w którym stado albo ucierpi zdrowotnie, bądź wydajność spadnie.
Jak pan jako doradca żywieniowy ocenia efekty prowadzonej tutaj produkcji?
No muszę powiedzieć, przez to, że współpracowałem od samego początku z państwem Koczorek, to postępy są naprawdę imponujące, bo jak już przedmówca wspominał, zaczynaliśmy od jakiegoś tam poziomu 5,5 tysiąca kilogramów od sztuki. Dzisiaj to jest 9700 czy powyżej 9000. Tylko zmieniają nam się troszeczkę priorytety, to znaczy przez to, że obora jest taka, a nie inna, i możliwości tej obory już zaczynają nam limitować ten genotyp, który dzisiaj tu już mamy, walczymy czy staramy się poprawić zdrowotność stada, długowieczność stada. Staramy się także zapewnić, by hodowcy mogli w przyszłości wyprodukować materiał genetyczny, który będą mogli sprzedać na zewnątrz.
Nadzór somatyczny stada. Jak przekonałaby Pani tych niezdecydowanych, tych niedowiarków, tych, którzy wątpią, czy warto się podejmować takiego wyzwania?
Niech spróbują tak jak my, raz na próbę wziąć próbny udój, wziąć sobie pana, który później raport wytłumaczy, pokaże co, gdzie i jak i niech zdecydują, czy to im się opłaca, czy nie. Nam, my stwierdziliśmy, że nam się to opłaciło. Nam to naprawdę bardzo dużo pomogło.